Dziękujemy, że znalazła Pani czas, aby się z nami spotkać i porozmawiać o pierwszych miesiącach pracy na stanowisku burmistrzyni Przedborza. I nasze pierwsze pytanie. Jak ocenia Pani ten czas? Czy tak sobie Pani wyobrażała pierwsze kroki, czy spotkały się one z jakimś wetem?
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie panią redaktor i oczywiście mieszkańców miasta i gminy Przedbórz. Pierwsze kroki to rzeczywiście pierwsze kroki, bo to trzy miesiące mojej pracy. Na ten czas bardzo dobrze mi się pracuje, bardzo dobrze mi się współpracuje z pracownikami Urzędu, e, Urzędu Miejskiego. Rozmawiam dużo z mieszkańcami, poznaję ich potrzeby, bieżące sprawy realizujemy, staramy się jak najszybciej rozwiązać e, i działamy i staramy się prowadzić inwestycje, które do tej pory zostały już e, rozpoczęte, a planujemy następne.
Czyli rozumiem, że kontynuuje Pani zaczęte prace i niedokończone przez byłą Panią burmistrz, Panią Janosik? Czy od początku realizuje Pani własny plan na gminę?
Plan oczywiście mam, jak najbardziej. Natomiast inwestycje, które zostały już rozpoczęte przez poprzednią panią burmistrz, realizujemy, było ich bardzo dużo, więc część inwestycji na pewno jeszcze będzie kontynuowane w przyszłym roku.
Pierwsze dostrzegalne zmiany to dostęp do informacji dla mieszkańców Przedborza. Strona Urzędu Miejskiego tętni życiem. Urząd pojawił się również na Facebooku. I teraz pytanie, czy kalendarium Urzędu Miejskiego i informacje będą na bieżąco dostarczane przez cały okres kadencji, czy jest osoba zatrudniona, która będzie odpowiedzialna za stałe informowanie mieszkańców o tym, co się dzieje w urzędzie? No i kolejne pytanie to, czy z myślą o młodych osobach urząd pojawi się na innych kanałach społecznościowych, takich jak Instagram i TikTok?
Tak, zgadza się. Też e, widzę i, i, no i tak chciało mi, żeby wszystkie rzeczy były oczywiście jawne i nasi mieszkańcy byli na bieżąco informowani o sprawach, e, które się dzieją w naszej gminie, więc e, tych postów rzeczywiście się dużo więcej e, pojawia, wiadomości. Natomiast jeżeli chodzi o pracownika, który się tym zajmuje, tak, oczywiście jest pracownik od promocji, który takie wiadomości e, przekazuje i prowadzi na bieżąco stronę facebookową. Jeżeli chodzi o rozszerzenie takich działań na Instagramie albo TikToku, na ten czas nie myślimy, działamy na tej tylko profilu facebookowym.
Profil facebookowy to jest około dwóch tysięcy odbiorców. Czy pracujecie nad tym, żeby ten zasięg zwiększyć?
Tak, oczywiście, bo to wiemy, że jest promocja naszej gminy, więc staramy się, jak widzicie, drodzy Państwo, droga Pani redaktor, że dużo różnych nowych rzeczy się pojawia na, na, na profilu facebookowym, więc rzeczywiście oglądalność tego profilu wzrasta.
Powołała Pani swojego zastępcę. Jest to kolejne novum w naszej, w naszej gminie.
Co zadecydowało o tej decyzji? Czym się Pani kierowała? I od razu powiem, że prawdopodobnie większość mieszkańców naszej gminy spodziewało się, że powoła Pani osobę, która długi czas pracuje w Urzędzie Miasta, zna właściwie ten urząd od podszewki, ktoś taki, jak, jakim była, była Pani burmistrz. Pojawiła się Pani Świech. Czym się Pani kierowała?
Tak, oczywiście powołałam mojego zastępcę, jest, pani, jest nią pani Dominika Świech. Jest to osoba, z którą na pewno będzie mi się bardzo dobrze współpracowało, a oczywiście jest to obowiązek, żeby taki zastępca był w naszej gminie. Jest to osoba kreatywna, pełna pomysłów i przede wszystkim osoba, która z każdym chce współpracować.
Promuje Pani Przedbórz jako miejscowość turystyczną, zarówno na kanale urzędu, na swoim prywatnym kanale. No właśnie, co z tą turystyką? Było spotkanie z mieszkańcami gminy dotyczące promocji turystyki, zachęcające ich do tworzenia miejsc dla turystów. Czy będą jakieś programy, które zachęcają do rozwoju gminy? Czy będą urzędnicy, którzy będą pomagali pisać te skomplikowane wnioski na rozwój turystyki?
Tak, oczywiście takie spotkanie się odbyło. Było to głównie spotkanie związane właśnie z rozwojem turystyki, ale mm, tak naprawdę kierowaliśmy się te, na ten czas współpracą e, z przedsiębiorcami, którzy zajmują się strefą gastronomii, hotelarstwa i takiej aktywnej turystyki. E, dość licznie e, przedsiębiorcy przybyli na to spotkanie, wiele było ustaleń. Już mamy e, kontakty e, i wstępne działania dotyczące naszej turystyki, natomiast jest to tak naprawdę krótki okres trzech miesięcy, żeby już się wykazać jakimiś takimi dużymi działaniami. Rzeczywiście programy się będą pojawiać, z których będzie można korzystać, tak samo em, prywatnie przedsiębiorcy, jak również przy współpracy naszej gminy. Więc e, oczywiście to wszystko przed nami.
A czy to dotyczy również bazy noclegowej?
Myślę, że i noclegowej, na ten czas trudno mi jest tutaj powiedzieć konkretnie, ale planujemy w połowie września spotkanie z przedsiębiorcami jeszcze na szerszym szczeblu, więc tam się pojawią też eksperci, którzy będą mogli dokładnie wyjaśnić te sprawy.
A co z tymi dofinansowaniami? Czy są konkretne programy, czy...
Już są konkretne programy, natomiast jeżeli chodzi o mm, takie mm, prywatne, indywidualne sprawy przedsiębiorców, jeżeli chodzi o współpracę gminy i programu, który mogłaby realizować gmina, to jeszcze przed nami.
Okej. Spotkała się Pani z przedstawicielami Nadleśnictwa Przedbórz na Fajnej Rybie. Czy zapadły jakieś wiążące decyzje? Czy można liczyć na taką wieżę widokową, jaka jest na Bożej Woli? Jak będzie reklamowana fajna, fajna ryba?
Czy są jakieś imprezy, które promowałyby to miejsce?
Tak, jak najbardziej. Fajna ryba to najwyższy szczyt województwa łódzkiego. Wiemy o tym wszyscy mieszkańcy i myślę, że turyści, którzy będą nas odwiedzać, też takie informacje będą do nich dochodzić i oczywiście będziemy taką informację rozszerzać też między innymi w mediach społecznościowych. E, tak, było ustalenie z nadleśnictwem, żeby współpracować w wyznaczaniu szlaków, e, nie tylko nadleśnictwa, ale również na Park Krajobrazowy, Przedborski Park Krajobrazowy. E, na ten czas e, myślę, że tylko na razie reklama w social mediach. E, jeżeli chodzi o fajne ryby, jeżeli mówimy o wieży widokowej, są takie plany, wiemy, że mieszkańcy też o tym głośno mówią, e, ale jeszcze poczekajmy chwilę. Myślę, że na takie konkretne decyzje jeszcze e, proszę dać chwilę czasu. E, więc e, fajna ryba, świetne miejsce do spędzania e, aktywnej, pieszej, rowerowej turystyki, więc e, wkrótce się Państwo więcej dowiedzą.
No właśnie, jeżeli chodzi o turystykę, no to powoli sezon, sezon nam się kończy. Czy Urząd Miasta ma pomysł na Przedbórze zimą? Jak zachęcić turystów, aby przyjechali do Przedborza również zimą?
Tak, teraz powolutku analizujemy i staramy się e, troszeczkę czasu poświęcić na stworzenie takiego planu działania, żeby nasza turystyka tu nie była tylko sezonowa, letnia, ale również w każdym innym okresie, e, okresie, także nie tylko lato, ale również jesień, zima, wiosna, wszystkie te pory roku, żeby ta aktywna turystyka była w naszej gminie.
Jak przegląda, jak przeglądałam kalendarium Urzędu Miejskiego, nieustannie spotyka się Pani z różnymi osobami z, na szczeblu powiatu, na, na szczeblu województwa. Wyjeżdża Pani. Proszę mi powiedzieć, czy są to raczej takie spotkania, gdzie przedstawia się Pani jako nowy burmistrz Przedborza, czy są to już konkretne plany, które Pani prezentuje i jakieś decyzje, które są podejmowane?
Decyzje może nie. Spotkań jest rzeczywiście bardzo dużo z różnymi osobami na różnym szczeblu, tak jak pani redaktor powiedziała, natomiast rozmawiamy już o konkretach. To nie tylko przedstawienie się, zapoznanie, ale już pewne wstępne ustalenia, e, możliwości rozwiązań, które mogłyby w naszej gminie e, sprzyjać e, rozwojowi e, na wyższym szczeblu.
A kiedy mieszkańcy będą informowani o wynikach tych rozmów?
Myślę, że tu nie chodzi o sama informa- samą informację, na jakie tematy rozmawiamy, tylko działania, które będą podjęte, będą na pewno widoczne dla mieszkańców i też będziemy o tym oczywiście informować. Ale potrzeba, tak jak mówię, więcej czasu, tak? To są trzy miesiące mojej pracy, więc jeszcze chwilkę, ja wiem, że wszyscy czekają na niektóre zmiany, także poczekajmy jeszcze chwilę.
No właśnie, jakie, na co mieszkańcy mogą liczyć w najbliższych tygodniach? Co zobaczymy, co się zmieni, jakie są rozpoczęte prace?
Tak jak mówiłam, inwestycje, które były rozpoczęte przez panią poprzednio, panią burmistrz Janosik, nadal, nadal kontynuujemy. To są inwestycje, które będą przeniesione też na przyszły rok. Oprócz tego już plany, nowe plany są. Między innymi to infrastruktura, rozwój jeszcze infrastruktury drogowej, termomodernizacja naszej publicznej szkoły podstawowej w Przedborzu, imprezy kulturalno-rozrywkowe, to co też dla mieszkańców jest potrzebne, a przede wszystkim to kontakt i bieżące sprawy rozwiązywane. Staram, staram się rozwiązywać na bieżąco te sprawy, kontakt z mieszkańcami, więc myślę, że to jest zauważalne, że wyjeżdżam, rozmawiam, i nie tylko ja, i, ja, i zastępca mój, więc pracujemy naprawdę intensywnie każdego dnia i staram się rozwiązać wszystkie bieżące sprawy. A to, co będzie przed nami, to już myślę, że delikatnie jest zauważalne, ale jeszcze chwila. Między innymi to niedługo zakończenie prac e, związanych z infrastrukturą drogową. E, ulice, które były remontowane, przebudowywane na terenie e, samego miasta, jak i gminy. Ulica Lipowa, Stodolniana, e, ulica, e, następna ulica Wierzbowska. E, tutaj mamy też e, pracę na Woli Przedborskiej. Za chwilę też ze Związku Gmin e, zakończenie dwóch dróg, dróg na Józefowie Starym, e, w Górach Mokrych, więc e, sama infrastruktura drogowa lada moment zakończenie, odebranie e, tych dróg. E, poza tym świetlica na Gaju, e, strażnica na Piskorzeńcu, e, za chwilę Góry Mokre, też termomodernizacja, więc tak jak mówię, to są e, kolejne dni, gdzie będą te inwestycje zamykały się, tak? Będziemy je kończyć. Więc y, część rzeczy zakończamy, część, części, część y, spraw, inwestycji rozpoczynamy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.